You call me a saint, but you know I'm a stranger. All willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer. All busy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up, you know.
Dzień dobry z Londynu. Londyn to miasto, które jest absolutnie bezpiecznie w tej chwili. Nie spadają na nie ruskie bomby. Żyjemy sobie tutaj spokojnie i tylko przed telewizorami oglądamy, co dzieje się tam na wschodzie, za polską wschodnią granicą na Ukrainie. Możemy sobie tylko domniemywać, co jest, ale parę dni temu rozmawiałem z naszymi przyjaciółmi w Polsce, z Kasią Pierzchałą. Właśnie przy okazji chciałem podziękować Kasi za te zdjęcia. Kasia pojechała na granicę odebrać znajome, znajomych z Ukrainy, które uciekają przed rosyjskimi bombami do Polski. Między innymi granicę przekroczyła Żenia. Żenia później rozmawiała w naszym Radiu U S A o tym, co przeżyła, a dzisiaj, dzisiaj porozmawia ze mną. Będziecie mogli posłuchać za chwilę tą rozmowę, ale zanim posłuchacie tej rozmowy, zobaczcie jeszcze czołówkę. Dzień dobry, witam Cię, Żeniu. Poznaliśmy Ciebie z opowiadań. Opowiadała nam o Tobie Kasia Pierzchała w drodze na granicę. Później słuchaliśmy wywiadu z Tobą w naszym Radiu U S A i powiem szczerze, że wzruszyła nas Twoja historia, dlatego postanowiłem pogadać z Tobą. Zacznijmy od tego, Żenia, przedstaw się moim widzom, bo jesteśmy znajomymi na Facebooku chyba od dwóch dni dopiero, więc
Tak. No tak, tak. E, no co, nazywam się Yevheniya Bohdanova. Jestem, sama urodziłam się w Lwowie, ale jestem tak naprawdę z Kijowa teraz i mieszkam w Kijowie od parę lat. A, głównie jestem reżyserką teatralną, więc mam wykształcenie, ale teraz w tym zawodzie nie pracuję. A, pracowałam w firmie tak po prostu i teraz, no i co, i teraz jestem w Olsztynie chyba w Polsce. A, no i wiesz, i
z wyboru nie chyba.
E, nie, no, że mam tu po prostu znajomych, że kiedyś pracowałam w tym teatrze lalek e, w Olsztynie, więc mam do, no, dokąd jechać, tak by mówiąc, że nie tak jak inni nie wiedzą dokąd i nie mam znajomych i tak dalej, więc mam łatwiej z tym.
To bardzo. Mm. A powiedz mi, mhm.
Ale ciągle siedzę, no, ciągle,
A powiedz mi ten, <laughs> ten dzień, kiedy, kiedy putinowcy zaatakowali Ukrainę.
dobra.
Byłaś w Kijowie wtedy?
No, byłam w Kijowie, właśnie obudziłam się o tej godzinie, to była, wydaje się, piąta piętnaście. A, właśnie obudziłam się od tego, wiesz, dźwięku tego, te- tego wszystkiego, co się działało. Nie mogła w to uwierzyć, ale no, mam rodziców wojennych, więc no, miałam dokładnie, że, że znam, co jest takie, wiesz, no.
Co to wojna?
W ogóle wiedziałam, co to jest, tak, że, że to nie jest tak, jak moje tam znajomi mówili, a to jakieś, wiesz, tam samoloty, coś tam, coś tam, nie, nie ma czego obawiać, to ja już wiedziałam, że jest czego się obawiać.
Aha. Ach, ale z zaskoczenia was nie wzięli, bo chyba tak spodziewaliście się, że to może nastąpić, nie?
No, wiesz co, ha, no, no jakoś, no jasne, że ktoś o tym rozmawiał, że, że myśleliśmy o tym, jak chodzili do pracy, wiesz, to zawsze na każdy dzień a, mówili o tym, czy będzie jakaś wojna, czy nie będzie, ale że to by, no, w taki sposób, tak po prostu, w dwudziestym drugim wieku i, i nie ma na to rady i, i niczego nie można zrobić, więc no to okropnie teraz się dzieje. Jasne, że, że było takie, wiesz, e, a, no, rozmowy o tym, ale że, że to tak naprawdę będzie, to nie było tego, no, oczekiwania.
A powiedz mi, bo, bo ja sam mam takie doświadczenia z teatrem lalek i wiem, że Rosjanie no, też mają teatr lalek i ja wiem, że lalkarze z całego świata są w czymś w rodzaju takiej jednej wielkiej rodziny.
Więc
Może trochę przesadziłem, nie? Ale na pewno mieliście też kontakt z rosyjskimi teatrami. I jak, czy, czy te stosunki były dobre, czy raczej niechętne?
nie, słuchaj, no tak uważam, że są ludzie, no, którzy pracują w kulturze, reżysery, pisarze i tak dalej, którzy są takimi ludźmi, wiesz, no, głębokimi, którzy rozumieją, co się dzieje, więc tam nie trzeba coś wyjaśniać. Ale tak naprawdę, jak mało jakichś znajomych z Rosji, to chyba już nie trzymam nijakiego kontaktu, bo to jest po prostu niemożliwe.
A, no, no po prostu to jest niemożliwe, nie, nie, nie mogłam się dogadać i no nie ma komu już tam wyjaśnić, bo mentalnie chyba w ogóle nie rozumiem, co się dzieje tutaj. I jak mówisz, to no nie wiem, wiesz, jak mówisz jakieś rzeczy, że ludzie naprawdę umierają, że, że dzieci są ranne, że dziecko umiera, to do nich nie dochodzi, że, że, że to naprawdę się dzieje tu i teraz u nas, no.
No to straszne, to jest
Także uważam, że, że nie mam z kim rozmawiać tam na teraz.
to, to, to okropne chyba takie mentalne spustoszenie to, co robią Rosjanie swoim ludziom. Oczywiście jest to bez porównania do tego, co robią wam, ale a, to, to chyba całe pokolenia będą się nienawidziły później, bo trudno to... Ja, ja sam często jakby wzruszam się, pamiętam, nie wiem, na pewno widziałaś tą dziewczynkę, która śpiewała piosenkę z Frozen, Atpusti w, w metrze w Kijowie. No po prostu, wiesz, duży facet, to popłakałem się. Także dobrze, opowiedz mi, a jak wyglądała twoja podróż do, do, do Polski?
Mhm.
Bo słyszałem z opowieści z drugiej ręki, że było dosyć dramatycznie, że nie trwało to tyle, ile powinno trwać w dwudziestym pierwszym wieku, tylko to była jakaś totalna odysea wręcz.
No to teraz to właśnie tak jest na co dzień, tak to wszystko się odbywa, dlatego że no tyle ludzi, wiesz, na tych przejściach i tak dalej, e, wszyscy są w panice, nikt nie wie dokąd iść, co robić i tak dalej. No to okropnie, co się dzieje, tak, no. Jak na tych takich wielkich przejściach, to tam ludzie stoją po dwie doby, trzy doby, coś takiego, więc albo tam dwanaście godzin na przejściu tylko, wiesz. A to jak u mnie, to mogę powiedzieć, że, że w porównaniu to wszystko w porządku. To, to moja odyseja, która była, wiesz, to jeszcze nie, nie samej takiej ciężkiej, a, no, wypadek, przypadek. To właśnie, no nie wiem, czy chciałabym teraz, wiesz, o tym tak naprawdę mówić, bo no nie, bo, bo, bo po prostu są jakieś ważniejsze rzeczy, które się odbywają.
No, no dobra, nie będę cię męczył. Mhm.
I teraz jakoś tak wydało mi się, no, no nie wiem jak to, na, na mnie tak padło, że, że teraz koordynuję e, wyjazdy e, z tych miejsc, które teraz jest no, okropne, albo już e, no, mają tę okupację ze strony rosyjskiej, wiesz. E, no jeszcze parę, parę dni temu to mogłam wywozić stąd ludzi, teraz to już nie mogę, no już nikt tam nie mogę nic zrobić.
Mm.
I właśnie to chyba, wiesz, taki poważniejszy tem- temat dla mnie, aniż po prostu jak ja tam ruszałam tym autobusami, samochodami, albo tam jakieś to przejście mostem, kiedy już nie można było, kiedy było zagrożenie, tak, że, że teraz coś się Jakieś rakiety będą.
Aha.
No właśnie.
No, wiesz co, ale ja mam takie głębokie przekonanie, że wbrew wszystkiemu to wy wygracie tą wojnę.
A,
To znaczy nie, nie dacie się zdominować przez Rosję. Rosjanie no, radzą sobie dużo gorzej, niż można było sobie wyobrażać. Tak? Ta, ta ich brutalność jest moim zdaniem przejawem bezsilności, kiedy nie mogą się, nie mogą sobie poradzić z regularnym wojskiem, to atakują cywili, chcą steroryzować naród, podporządkować go, tak upodlić. Mam wrażenie, że Putin myśli o was tak jak o swoich ludziach, jak o Rosjanach, że, że można was tak za, przepraszam, kolokwializm, za mordę wziąć, a, a Ukraińcy to jednak nie są Rosjanie i ta różnica jest odczuwalna.
no. Mhm.
Wiesz, ja studiowałem za granicą i Polski i to była taka międzynarodowy rok, gdzie byli i Rosjanie, i, i Ukraińcy. I wiesz, to było bardzo dawno temu. Już wtedy była bardzo duża różnica między, mentalna między kolegą z Ukrainy a, a kolegami z Rosji.
Mhm.
Także a, nie było wrogości oczywiście, ale można było jakby bez problemu powiedzieć, że, że to są zupełnie inne mentalności. Nie jesteście tak, że tak powiem, stłamszeni chyba. To, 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 to był mój odbiór.
No,
No.
jeżeli mówimy w ogóle o, o takim zwykłym społeczeństwie między nami, nie było nie, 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 niczego takiego, to właśnie no, było między prostymi ludźmi, to było normalne e, relacje, wiesz? Nie, nie byliśmy wrogami tak naprawdę, ni, niczego takiego się nie działało, o, o, czym, o czym teraz cho- chodzę, no więc no dobrze my radzili, tutaj nie było nijakiego, wiesz, że tam nie można mówić po rosyjsku czy coś tam. A przez cały Kijów mówi po rosyjsku i wszystko w porządku, wiesz, no mówią. <laughs> Już, już w takim czasie, wiesz, zeszłym. To teraz mówię po ukraińsku, <laughs> więc nie było żadnego powodu z tego, który teraz, wiesz, podaję jako powód dla tego, żeby zajść na, w nasz kraj i coś tutaj robić, więc i chyba nikt nie wie, co tam jest w tej głowie, no.
No. Ale ale wiesz, znaczy ja, ja myślę, że wbrew wszystkiemu to tam szaleństwa trochę jest, ale a dużo też kalkulacji. Z całą pewnością Putin przygotowywał swoich poddanych, bo nie powiem obywateli, nie, oni nie mają praw obywatelskich, do tej wojny i on tłoczył im takie bzdury o o ludobójstwie, o narkomanach, o, o, o faszyzmie.
Tak.
No, jakieś takie totalne nonsensy, łącznie z tym, że teraz twierdzi, że nie ma wojny, tylko jest specjalna operacja w Ługańsku i oni ratują was przed, przed czym?
Mhm, mhm.
No, a najbardziej mnie po prostu poraziło, kiedy Putin zarzucał Ukrainie, że nie ma możliwości działania partii opozycyjnych i wolności słowa brakuje w Ukrainie. I to właśnie chcą wam zapewnić putinowcy. No, moim zdaniem jest to stek normalnych kłamstw i, i, i to aż a, dla mnie jest nie do zrozumienia, że ludzie mogą to łykać. A może to jest kwestia tego, że oni chcą po prostu przeżyć, są zastraszeni a, bardziej niż my.
No oni są zastraszeni. No, no oni są zastraszeni, tak sobie myślę, bo e, jeżeli teraz coś, e, no takie wiesz, że za to kasę, że e, mm, no, k- stop wojnie, czy coś takiego, tak, że, że za to mogą a, po prostu przesia- przesadzić gdzieś tam na piętnaście lat, wiesz, że, ta, e, że tylko za to, że c- ktoś tam napisał w swoim Facebooku na przykład, no to jasne, że, że no, ludzie przestraszeni przez to.
Mhm. Mm.
A, ale wiesz co, a, jakby co by tam nie mówił, a jeżeli po prostu strzelają w naszych dzieci, wiesz, i zwykłych ludzi, po prostu na miejscu, już dużo no, tych wypadków naprawdę. A, ja mam z tym kontakt, bo dla, do mnie na przykład dzwonią a, rodzice i pytają, czy mogą, mogą, czy ja mogę tak naprawdę, jak zwykły człowiek, wiesz, a, czy ja mogę coś zrobić, em, że dziecko jest ranne i nie ma a, w ogóle jakiegoś połączenia z tym miejscem. To teraz mówię o Bucie, dokładnie Bucie, Irpień, to jest same takie, wiesz, no takie ciężkie na teraz miasto, które już nie możemy tam nic zrobić, ale po prostu chciałam ci powiedzieć, co, jaka informacja jest, tak? Że po prostu jest dziecko, e, któremu nie możemy pomóc i nawet nasza jakaś pomoc ewakuacyjna po prostu nie może dostać do tego miejsca, bo zabijają, no.
No tak.
Więc nie ma nijakich korytarzów e, zielonych jakichś, w ogóle nie, no, tego nie ma, wiesz.
A, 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 mhm. A wiesz co, ja się poczułem tak naprawdę bezsilny, kiedy na samym początku wojny były takie live, takie kamery na żywo z Kijowa i myśmy siedzieli i widzieli, jak Rosjanie bombardują.
I to było takie trochę chore, bo z jednej strony w tym uczestniczyliśmy, a w drugiej strony siedziałem, wiesz, kilka tysięcy kilometrów, ze dwa tysiące kilometrów czy trzy a, dalej od tego, w zupełnie bezpiecznym innym kraju.
No.
A, i, i no, jakby duszą byliśmy z wami, ale taka, taka bezsilność, bo wiesz co, ja się, a, a, moje korzenie są na Ukrainie. Mój jeden dziadek był z Wołynia, drugi z Podola. I ja miałem bardzo mały kontakt z kulturą ukraińską, ale z kolei jak kiedyś tam pojechałem bardzo dawno temu i rozmawiałem z tą moją rodziłem, rodziną, to trochę się przez chwilę poczułem Ukraińcem. I drugi raz tak miałem, jak patrzyłem na ten Kijów bombardowany i, i takie kompletne niezrozumienie, o co chodzi, dlaczego, po co, bo, bo um, to, to jest pewne, że um, jak Ruscy to zbombardują, to będą musieli zapłacić za odbudowę tego.
Mhm.
I jak wygrają, to będą musieli zapłacić, bo to będzie niby ich, ale jak przegrają, to tym bardziej będą musieli zapłacić, bo będą płacić reparacje. I, i, bo inaczej nie odwieszą im tych sankcji, które podobno zarzynają rosyjską gospodarkę.
No.
Oczywiście nie wiem, co ty czujesz, ale mam jakąś taką namiastkę tego, tego, tego poczucia bezsilności. A powiedz mi, um, tak.
No. Na, nawet e, ja, ja, przepraszam, teraz, e, teraz usłyszycie ta, twoje pytania, ale chciałam powiedzieć, że nawet sobie nie wyobrażasz chyba, e, co czuję, bo e, naprawdę e, mam sen po trzy godziny. No to dobrze, jeżeli trzy godziny w ogóle mogę spać, dlatego że przez cały czas staram się coś zrobić, wiesz, dla Ukraińców, którzy teraz uciekają, ale którzy teraz znajdują się w takich miejscach, że, je, że tam idzie po prostu na parę minut, na parę godzin, wiesz, ważne, czy już teraz mogą wyjść stąd, a za parę minut już nie mogą, bo stoją broń, tanki i tak dalej i, i po wszystkim.
Mhm. Ale wierzę, że wygracie.
To więc, a, wiesz, a, hmm, jak ci tak powiem, że czuję tak, że żaden Ukrainiec <laughs> chyba się, no, jest taki niepokorny, wiesz, że, że, że no, ale to dotyczy duchu.
Mhm.
<laughs> To nie dotyczy, wiesz, tego, że no, chyba armia to się, no, no zobaczmy, jak na mapie wygląda w ogóle ta Rosja i jak wygląda ta Ukraina, <laughs> tak, że, że no,
Mhm.
Co możemy zrobić tak naprawdę?
Ale wiesz co, znaczy,
No wiesz?
ja nie wiem, ja też bardzo głęboko to analizowałem. Po pierwsze, porównaj, jak na mapie wygląda Wietnam, a jak wyglądają Stany Zjednoczone, a mimo to Wietnamowi się udało obronić i, i, i wygrać. Um, chociaż oczywiście moim zdaniem brutalność tej wojny jest bez porównania, bo po pierwsze inne technologie, a po drugie jakby inna mentalność ludzka. Mam wrażenie, że dla rosyjskich dowódców, a, że Putin i, i jego generałowie mają cechy psychopatyczne i to jest skierowane nie tylko w stosunku do was, a, Ukraińców, ale też do, w stosunku do swoich własnych ludzi. Przecież oni z pełną premedytacją nie dbają o ich, o ich życie, zdrowie, wysyłają ich nieprzygotowanych kompletnie na tą wojnę. To widać, jak armia ukraińska, ilu, ilu ich zabija, tak?
Tak. No tak, tak.
Z kolei, wiesz, żeby cię podnieść na duchu, czytałem um, tydzień temu w Financial Times, że um, Putin ma funduszy na dwanaście dni wojny. Um, akurat mijają dwanaście dni, więc można powiedzieć, że um, będą próbowali chyba wyjść jakoś z, te, z, tej, z tej wojny, z tej z całej awantury.
Mhm.
I, no i może to po prostu powstrzymać tą rzeź, bo tak to można powiedzieć. I no, najgorsze jest, tak jak mówię, że nie potrafią sobie poradzić z armią ukraińską, a nie potrafią zdobyć miast, to zabijają, jakby mszczą się, wyżywają.
Mhm.
To jest na, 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 na słabszych, na najsłabszych, na dzieciach, kobietach, na, na cywilach generalnie. To, to jest kompletnie moim zdaniem podłe, złe, niezrozumiałe. Także.
Wiesz, wiesz co, chciałabym ci powiedzieć, że e, wczoraj po prostu e, miałam taką rozmowę z facetem, który jest z Charkowa, tak dokładnie, e, że po prostu pomagałam, wiesz, e, żonie e, jakby dotrzeć do tego przejścia i tak dalej, ale on powiedział, że wraca e, do Charkowa e, i że mamy tak naprawdę, no, jesteśmy taki silni w tej piechocie, wiesz, że, że to dajemy radę, tak, no dajemy radę z tym, ale nie, nic nie możemy zrobić, e, jak mamy otwarte niebo, wiesz.
Mm. Mhm. Mhm.
I, i no chyba te rakiety i bomby i to wszystko, no na, na to nie ma rady tak naprawdę na teraz. I jakby to się udało, ale chyba już <laughs> tyle, no, no może to niemożliwe, nie wiem, tak, prosimy, prosimy, prosimy za każdym razem, No, ale to się nie udaje tak zrobić, da, że no, w tym...
Wiesz co, ja, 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 ja też o tym myślałem. To znaczy, po pierwsze jest tak, że Putin tak lekceważąco mówi o Ukrainie, o kraju, którego nie ma, o ludziach niskich i w ogóle mówię o, o kwestiach moralnych i jak on z wami przegra wojnę, albo przynajmniej nie wygra, to będzie tak duże upokorzenie dla Rosjan, że oni z dnia na dzień mogą go przestać kochać. To jest tak jak kobieta, która zakochana jest, widzi zdradę swojego ukochanego i z dnia na dzień po prostu wszystko jej przechodzi. I myślę, że tak może być z, z Rosjanami. Rzeczywiście jest tak, że NATO odmawia, ale jest takie, taka stara zasada wojskowa, że największym zwycięstwem to wygrać bez walki, tak? I oczywiście ta walka jest, wy walczycie, ale a, no, musisz przyznać, że dużo, a, a, dużo pomocy jest, militarnej, finansowej, jest wysyłana broń i, i, i pomoc dla uchodźców. I że taka eskalacja tego konfliktu, umiędzynarodowienie go niekoniecznie musiała prowadzić do zdławienia tego. Wtedy ten Putin albo Putler, jak go niektórzy nazywają, mógłby powiedzieć Rosjanom, cały świat nas zaatakował, musimy się bronić jak w czterdziestym pierwszym, drugim, trzecim, naród musi ginąć, a, a tak to, tak, wiesz, no w ten sposób, ja wiem, że to jest jakby taka cyniczna kalkulacja, ale ja oczywiście jestem za tym, żeby, żeby tą Rosję zdusić, ale z drugiej strony pomyślmy sobie o tym, że też nie można przecież zrobić tego samego, to znaczy niczym byśmy się nie różnili od Putina, gdybyśmy zbombardowali Moskwę, tak?
Mm.
Um, i, i to chyba nie jest wyjście.
No, ale nie o to chodzi, jasne.
No.
No słuchaj, a no chodzi nie o to, żeby bombardować Moskwę i w ogóle nic nie robimy w tę stronę, tak naprawdę. Chcieliby tylko bronić swoje i żeby to nie latało tak i wiesz, i po tych domach, gdzie no, żyją proste ludzie. Jeżeli oni mówili, że to wszystko się robi na jakieś tam wojenne, wiesz, obiekty i tak dalej, to, to jest nie tak, już świat, no, nie mogę o, o tym nie wiedzieć, że, że wszyscy wiedzą, to, to już jasne.
Mm.
A, a tak naprawdę, no, wierzę w to, że wygramy. Ja no, mam nadzieję i wierzę w to, że wygramy, ale, ale, przepraszam, no tak sobie wyobrażam to, że będziemy mieli jakieś totalne ruiny i mnóstwo po prostu zabitych ludzi.
No pewnie. Strat, to prawda, to, to jest cena.
No,
No nic, musimy kończyć e, powoli.
Rozumiesz?
E, ja bardzo ci dziękuję za twój czas.
Mhm.
Trzymam bardzo kciuki. Wierzę, że Ukraina wygra i ta wiara nie jest tylko wiarą. Zobacz inne filmy na moim, a, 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 na moim kanale. Ja nie jestem specjalistą, ale rozmawiałem na przykład wczoraj z pułkownikiem Adamem Mazgułą, który miał doświadczenie frontowe w Iraku. To polski żołnierz, teraz kombatant. I, i wiesz, jest, jest szansa, że zatrzymacie tego Goliata i, i ten Dawid Ukraina po prostu wygra. Ja chciałem też jeszcze poprosić moich widzów, żebyście pomagali Ukrainie przede wszystkim, żebyście lajkowali, no i proszę o subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym programie.
But you know I'm a stranger, all willing and able to do what you want. You think I'm a thinker, but I'm just a singer, all messy and pretty, just making believe. Boy, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down to obscurity, don't let me ever be this alone. I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling. Shouldn't be trusting me, I could be making it all up.